Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka, tak sprawdźmy to, A K zrecenzujmy to. Mówię to ze względu na to, że jak widzicie, jest to kolejne wydanie specjalne magazynu Cartoon Network, również z jednym z sześcioma polybagami, tylko z tym, że tym razem jest to polybag z serii The Ninjago Movie. Także ja już nie będę przeglądać tego magazynu, bo przeglądałam go we wcześniejszym odcinku, do którego zapraszam. Mogę w skrócie powiedzieć, że w tym magazynie, właściwie gazetce małej, bo to tylko jest sześć stron, są właściwie same konkursy oraz, właściwie nie konkursy, przepraszam, zagadki oraz taka krótka informacja, co obecnie możemy zobaczyć na Cartoon Network. Jak widzicie, jest to um, zestaw z serii The Ninjago Movie. Jest to pojazd koła właśnie z tego z filmu w skali mikro. Wybaczcie, ale niestety nie pamiętam nazwy tego zestawu, ale też nie mogę sprawdzić ze względu na to, że no, mam awarię internetu i sorry, nie powiem wam, jak nazywał się w filmie ten zestaw. Może później sprawdzę i wrzucę tutaj gdzieś. Już wam nazwę podam. Ogólnie, jak już możecie zobaczyć powolutku, w tym zestawie mamy dość dużo elementów, więcej niż w tym zestawie na pewno Spider-Man versus Symbiote. Także jeśli chodzi o tego polybaga, no to tradycyjnie elementy oraz instrukcja, jak złożyć po kolei. Także ja do Was wracam za chwilę ze złożonym zestawem. Także wracamy po krótkiej przerwie. W tym polybagu, jak tutaj widzicie, dostaliśmy kilka elementów zapasowych. Ale przejdźmy do samej zawartości, czyli do naszego robocika. Nadal nie wiem, jaka jest jego nazwa ze względu na brak internetu, więc wybaczcie. Ale przejdźmy do tej wersji. Jak dobrze pamiętam, bo akurat tamten zestaw często widywałam w sklepach, to jest on dość dobrze odwzorowany, tak mi się przynajmniej zdaje. Tutaj w miejscu tych trzech yy, małych elementów zawsze były głośniki, z tego co dobrze, jeśli dobrze pamiętam. No ale przejdźmy do samego zestawu. Yy, muszę przyznać, że jest on bardzo przemyślany.
Jest dużo szczegółów w porównaniu do tego pojazdu Zane'a, ze względu na to, że tutaj, jak widzicie, mamy chociażby te głośniki, tutaj na ramionach mamy te takie właśnie elementy okrągłe, same łapy zrobili bardzo fajnie. No a oprócz tego zestaw ogólnie jeszcze tutaj ma bardzo fajne, podoba mi się, że to jest to do koła, wiecie, to łączące z kołem, żeby mógł jeździć. Ale co mi się najbardziej podoba, że przemyśleli to, że ludzie będą chcieli stawiać ten zestaw na półki i ułatwili stanie mu ze względu na ten klocek, który się tu znajduje. Więc jeśli o mnie chodzi, aha, jeszcze funkcje zabawowe, że tak powiem, no to tutaj zestaw ma ogólnie tylko tymi łapkami rusza, jak widzicie, można je wyprostować, no i tutaj dłoń właśnie tak w pięść zrobić, że tak powiem, no i zgiąć. No nic więcej nie zrobimy z tym zestawem, no i jeszcze, ups, no i jeszcze można odgiąć te łapki właśnie, góra-dół, tylko właśnie nie za mocno, bo jak widzicie może wyskoczyć. Zaraz zobaczę na bezpieczną. O, to jest chyba taka bezpieczna wysokość. Także jeśli chodzi o tego polybaga, to bardzo mi się, wiem, każdy polybag mi się bardzo podoba, ale ten tak w szczególności ze względu na to, że no tak, ze względu na to, że jest bardzo wiernie odwzorowany i przywiązali tutaj wagę właśnie do tych wszystkich szczegółów. No ale co wy uważacie o tym polybagu? Czy wam się podoba? Czy macie go? Jeśli macie go, to podzielcie mi się, to podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. A jak na razie to tyle. Trzymajcie się i cześć!